Totalnie dla beki zrobiliśmy progresywny numer disco polo, Ona czuje we mnie piniądz. I powiem wam, że chcieliśmy to sprzedać, nikt nie chciał tego kupić, nie znaliśmy nikogo, więc dla beki też nagraliśmy do tego teledysk. Wrzuciliśmy to na zerowy kanał, taki z żadnymi zasięgami, swój po prostu. No i to był taki jedyny przypadek w moim życiu, że obudziłem się na drugi dzień, a to miało tam 200K wyświetleń i to było w 2014 albo 2015 roku. No i co? I to był viral wtedy, prawda? Dzisiaj pewnie droga byłaby trochę inna. Ale to było zupełnie niespodziewane i to był łut szczęścia, w sensie głupawa piosenka i coś, ale w życiu nie, to była totalna beka, jakby to nie miało celu zdobycia rynku disco polo, tylko po prostu to była beka, nikt z nas nie miał o tym pojęcia w ogóle, co robi, no nie, to chcieliśmy sobie zrobić żart.